To, co właśnie widzicie, to ja respiący się na najtrudniejszym seedzie w Minecrafcie. Dlaczego najtrudniejszym? Ponieważ po wygenerowaniu świata zamiast pojawić się na powierzchni, spawnujemy się wewnątrz góry w lawapulce. Co oznacza, że na pierwszy rzut oka ten seed jest nierealny do przejścia. Ale czy na pewno? W tym filmie postaram się go przejść, ale jest kilka zasad. Pierwsza, niedozwolone jest używanie cheatów. Druga, nie można nic robić w ustawieniach tworzenia świata poza zmianą poziomu trudności. Trzecia, trzeba zrobić to na single playerze. Czwarta, folder .minecraft jest zbanowany. I piąta, bugi są dozwolone, bo bez tego byłoby to niemożliwe. No okej, no to jedyne, co tutaj jest, to nie wiem. Tu się respimy, więc jakby możemy rozwalić może ten blok. Tu jest... No nic, no tutaj nie zdążyłem przejść jakoś do... Nie, no tutaj na górze nic nie mamy. No po prostu jest tylko lawa. Jedyne, co tutaj widzę, to tylko lawę, no. Nie da rady. W tej chwili po raz pierwszy pojawiłem się na świecie i okazało się, że nie jest najlepiej. Totalnie nie wiedziałem, co mam robić. Próbowałem rozwalić blok, który był po mojej prawej stronie, lecz nie dawało mi to żadnych rezultatów. Podczas tego również wychodziłem i wchodziłem do gry w celu uzyskania efektu nieśmiertelności na krótką chwilę. Lecz niestety trwał on jedynie 3 sekundy i przez co nie miałem szansy rozwalić tego stone'a. Musiałem więc wymyślić coś innego. Po chwili stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie włączenie bonus chesta, który dałby mi kilof i bloki, dzięki czemu mógłbym szybko wydostać się z lawy i wykopać na górę. Lecz był jeden problem. Skrzynka zawsze spawnuje się na górze i nie ma możliwości, żeby pojawiła się ona w lawie. Więc postanowiłem, że zmienię spawn radius. Domyślnie jest on ustawiony na 10, co oznacza, że Minecraft losowo wybiera miejsce w zasięgu 10 kratek od spawna, w którym się zrespimy. Gdybym zmienił tą opcję na przykład 50, to istniałaby szansa na to, że zamiast w lawie pojawiłbym się na górze. Tak też się stało. Niestety w zasadach jasno pisze, że nie można nic robić w ustawieniach tworzenia świata, więc ten sposób się nie liczy. Po sprawdzeniu wszystkich tych metod myślałem, że już nic więcej nie da się zrobić. Lecz po krótkim czasie zdałem sobie sprawę, że najlepszym rozwiązaniem będzie znalezienie buga, który pomógł mi się stamtąd wydostać. Jednak po przejrzeniu oficjalnej strony Minecrafta, gdzie ludzie zgłaszają błędy i usterki, okazało się, że w wersji 1.16, jak i w 1.17 nie ma żadnych niedoskonałości. Lecz przy okazji stwierdziłem, że sprawdzę, czy może na snapshotach tych wersji nie ma żadnych błędów i po kilku minutach udało mi się znaleźć to.
Player can occasionally be forced into crawling in one block tall spaces.
Co? O. To będzie działało na 100%. Dokładnie tak, nie przewidzieliście się, na tych snapshotach istnieje glitch, który pozwala nam wykonać taki trik. Więc czym prędzej odpaliłem Minecrafta i zacząłem to testować. Jednak po kilku nieudanych próbach byłem lekko zdenerwowany, ale stało się to. O, dało mi się na kreatywnym.
O, nice.
Lecz wykonałem to na trybie kreatywnym, wlatując w blok z dużą prędkością, więc nie byłem z tego jakoś bardzo zadowolony, ale za to byłem już przekonany, że ten bug na pewno działa. Więc próbowałem go wykonać normalnie, jednak minęła godzina, a mi ani razu nie udało się tego dokonać. Zrobiłem zatem prowizoryczne źródełko lawy, które było podobne do tego, które jest na seedzie i dalej starałem się to zrobić, lecz nie przynosiło to żadnych efektów. Po 2 godzinach nieudanych prób odpaliłem seeda i udało się.
Udało mi się, udało mi się! Proszę, żebym się tylko nie spalił. Błagam. Proszę. Jednak spaliłem się w lawie, bo z tego wszystkiego zapomniałem wychodzić i wchodzić do gry. Natomiast po jakiejś minucie zrobiłem to. Udało mi się, udało mi się! Let's go! Teraz się na pewno nie spalę. No i mamy to. Albo nie. Jak dobrze widzieliście, przeżyłem i wykopałem się na górę, więc oficjalnie mogę stwierdzić, że przeszedłem ten seed.